I to, co jest istotne, dlaczego taka fizyczna bliskość jest też ważna. Ważne jest chociażby dlatego, że w sieciowych kontaktach my nie mamy całego szeregu czynników, które mamy w relacjach, kontaktu wzrokowego, bliskości też fizycznej, wspierania się, przytulenia się, wsparcia fizycznego. I nie mówię to o seksualności, ale mówię o bliskości fizycznej, posiedzenia, dotknięcia tej osoby, czyli całego szeregu czynników nie doświadczamy. Tak? Dodatkowo to już też nie będę się rozwijać, bo nie mam czasu, ale bardzo fajne też jest opisane eksperymenty dotyczące zupełnie innego wydzielania się hormonów w naszym organizmie w sytuacji, kiedy mamy kontakty bezpośrednie twarzą w twarz, a w sytuacji, kiedy mamy kontakty sieciowe. Także inne substancje się wydzielają, inna jest praca neuroprzekaźników. Tak? To jest też właśnie w tej książce Susan Pinker, do czego zachęcam, bo bardzo fajne eksperymenty pokazujące, jak te kontakty sieciowe oczywiście, że są potrzebne, ale nie dają takiego poczucia bliskości, wsparcia, nie ma takiego wydzielania wazopresyny, tak, jak gdyby poziom hormonów, jak gdyby odpowiedzialnych za przywiązanie też jest znacznie większy w takim bezpośrednim kontakcie. Stąd też tutaj są to takie rzeczy, których my nie odnajdziemy. I oczywiście, że to jest też tak, że w takich sytuacjach bliskości, budowania bliskości, my możemy jak gdyby się posiłkować takimi internetowymi rzeczami, ale tak jak chciałam powiedzieć, to nie zastąpi tego typu kontaktów. Mianowicie, to bym chciała zdążyć z Państwem zrobić. Ja mówiłam o sytuacji, w której ta seksualność ucieka się w taką seksualność wynikającą z konfliktów i wynikającą z oddalenia od siebie, ale też powiem o tym, jak czasami zbyt duża bliskość emocjonalna wpływa na brak bliskości fizycznej. To jest taka sytuacja, dotyczy to takich par, w których osoby są bardzo blisko emocjonalnie związane z sobą, bardzo się dobrze ze sobą czują, przyjaźnią się ze sobą, zwierzają się ze sobą, wspierają się ze sobą, są swoimi najlepszymi przyjaciółmi, ale czasami w tych związkach brakuje jak gdyby tego elementu erotycznego, namiętności. Chciałabym wyjaśnić, na czym to polega. Więc wydaje się, jak gdyby tak pozornie, że bliskość, intymność i przyjaźń jest czymś świetnym w związku i oczywiście, że jest, ale jeśli my przykładamy zbyt dużą wagę do tego, to niestety spada namiętność. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że mówi się o tym, że istnieją jak gdyby takie trzy siły w związku, tak? Jak gdyby siła związana z miłością romantyczną i z taką miłością dotyczącą bliskości, chęci. Gdy się zakochujemy w partnerze, to ta osoba jest dla nas najważniejsza. My skupiamy na niej całą uwagę.
Obsesyjnie o niej myślimy, tak? Czasami się wydaje, że ta osoba jest najważniejsza, że ona wszystko robi inaczej niż inni, tak? Że mamy tendencję do zauważania takich rzeczy u niej, u których u innych byśmy nie zauważali. Często ta miłość romantyczna, takie zakochanie jest porównywane do nałogu, tak? Bo ciągle zniekształcamy widzenie tej osoby, widzimy ją w różowych okularach, ale to jak gdyby dzięki takiemu zakochaniu i miłości jak gdyby też interesujemy się osobą. Drugi aspekt to jest jak przywiązanie, to jest taka budowanie relacji bliskości. To jest to, o czym Helen Fisher mówi, że dzięki przywiązaniu ludzie mogą się znieść po prostu. Tak? Czyli takiego budowaniu wspólnoty i zaangażowania jesteśmy w stanie poradzić sobie z naszą innością i z trudnymi rzeczami. Tak? No i trzeci aspekt, taki relacyjny, to jest namiętność, erotyzm, to jest seks. Tak? I teraz zdarza się tak, że jeżeli te dwie pierwsze kwestie, o których mówiłam, czyli taka miłość, bliskość fizyczna i chęć takiego bycia z partnerem, spędzania czasu z partnerem, dzielenia się wszystkimi rzeczami z partnerem, jest tak duża, że prawie się tworzy symbiotyczna relacja, że my wszystko chcemy robić z partnerem, że chcemy się z nim zlewać, że chcemy z nim dzielić się wszystkimi emocjami, że chcemy jak gdyby być bardzo blisko siebie, że tak naprawdę zdarza się, że pary nie mają swojego osobnego świata, bo świat mój jest światem drugiej strony. Dzielimy się wszystkimi, tak? To powoduje, że ludzie są tak blisko ze sobą, że nie ma tej przestrzeni na ten trzeci aspekt, że nie ma przestrzeni, żeby zobaczyć tego partnera trochę z innej perspektywy, bo my mamy poczucie, że znamy partnera jak swoją kieszeń. To jest bardzo bezpieczne, bo wiemy, że nie spotyka nas ze strony tego partnera nic zagrażającego, że on nas nie zdradzi, że on dla nas wszystko zrobi, że jest lojalny, ale często w takich sytuacjach powoduje to, że stracimy zainteresowanie erotyczne partnerem. Bo to, co powoduje, tu już nie będę o to wchodzić, ale to, co jest jak gdyby fundamentem miłości, to chęć bliskości, zlania się, poczucia bezpieczeństwa, ale to, co jest fundamentem pożądania, to trochę tajemnicy, trochę odkrywania się, trochę nowości, trochę przestrzeni. I tu nie chodzi o to, żeby w związku budować sztucznie przestrzeń, tak? Ale jak my będziemy sobie wyjadać z dzióbków i będziemy o wszystkim wiedzieli, to tak naprawdę pytanie o czym, co będziemy w sobie też odkrywać, tak? I zobaczcie, bardzo fajne są, bardzo lubię też taką terapeutkę amerykańską, która mówi o tym, że współcześnie my mamy bardzo duże wymagania w stosunku do partnera. Że my chcemy, żeby ten partner był jednocześnie i kochankiem, i przyjacielem, i jednocześnie pomagał nas, i nas wspierał, i jednocześnie był blisko, ale jednocześnie dawał nam przestrzeń, że jednocześnie dawał komfort, ale wzbudzał napięcie i niespodzianki, tak? Że był przewidywalny, ale jednak robił niespodzianki. Bardzo fajnie mówi o tym Esther Perel, że my chcemy, wymagamy od partnera tego, co kiedyś dawała nam cała wieś. Tak? I Tu jak gdyby tym, co pomaga nam jak gdyby zostawić trochę przestrzeni między nami, to są relacje przyjacielskie i relacje społeczne inne niż bliska osoba. Jeżeli bliska osoba jest całym światem i nie mamy innych relacji, to możemy się zawiesić na tej osobie. Natomiast jeśli mamy inne również relacje, w których my się realizujemy, w których my też jesteśmy blisko, ale też wtedy nie wymagamy tak dużo od partnera, żeby był całym naszym światem i żebyśmy się aż tak bardzo skleili. I teraz Esther Perel robiła bardzo fajne badania, dlatego że ona badała pary, w których ten seks istniał pomimo jak gdyby długich związków i badała również pary, w których ten seks jak gdyby zamierał w dłużej trwających związkach. Czyli co takiego się dzieje, że w tych dłużej trwających związkach, właśnie w takich bliskich, symbiotycznych, ten seks, ta bliskość fizyczna zamiera. I pytała osoby, kiedy w ogóle osoby czują pociąg, pożądanie do swojego partnera, którego kochają. I wymieniono takich kilka sytuacji. Po pierwsze, że nawet jeśli ta bliskość fizyczna, chęć bliskości fizycznej spada, to na nowo chcemy tego partnera, pożądamy tego partnera w sytuacji, kiedy on wyjeżdża. Kiedy zwiększa się choć na chwilę przestrzeń fizyczna, kiedy się troszeczkę oddalamy od partnera, kiedy zaczynamy tęsknić. I to jest ten pierwszy kawałek, który też mówi o tym, że to zlanie się z partnerem, zbyt duża bliskość taka symbiotyczna nie jest dobra, bo my też potrzebujemy przestrzeni. To jest to, co się mówi o dorosłym związku takim partnerskim, że to jest dwoje dorosłych ludzi, którzy są ze sobą, a nie zawieszają się na sobie. Kiedy jeszcze partner nas pociąga, kiedy my się otwieramy na partnera? Bardzo często partner nas wtedy pociąga, kiedy jest w swoim żywiole, kiedy robi coś, co lubi, kiedy, nie wiem, oglądamy go w pracy, kiedy oglądamy go na scenie, kiedy widzimy go, jak coś robi i on się w tym realizuje, kiedy działa w jakiejś pasji. Czyli odkrywamy taki nowy kawałek, jak gdyby kawałek życia partnera, który sprawia mu satysfakcję. I trzeci aspekt, kiedy pary czują pożądanie do siebie, to wtedy, kiedy robimy coś takiego czasami niestandardowego, czasami coś, co sprawia nam radość, coś, co sprawia nam przyjemność, kiedy się razem śmiejemy, kiedy się razem bawimy, tak? Ale też kiedy robimy coś innego niż dotychczas. To jest też dotyczy to takich par, które ze względu czasami na swoją sytuację życiową i małe dzieci na przykład mówią o tym, że po prostu już też nie chce im się bliskości fizycznej, praca, dom, dziecko, różne rzeczy i ciągle i ten dzień wygląda tak samo, tak? Że czasami warto się też urwać i zrobić coś dla siebie, zrobić coś innego, bo chociażby to, że zmienimy miejsce, czy zrobimy, czy w innej jak gdyby konfiguracji sobie, w innym kontekście, tak? Czy wyjdziemy gdzieś, to zupełnie zmienia nasze poczucie, dlatego że w tej przestrzeni, która jest potrzebna, jest też miejsce właśnie na namiętność i na erotyzm. I chodzi o to, że fajnie mieć te trzy wymiary, ale żeby też ta poczucie, żeby też ta bliskość nie była aż tak intensywna, że my tak naprawdę będziemy czuli, że ten partner jest prawie jak my albo jak nasze rodzeństwo.
Natomiast pary, które mają i bliskość, i erotyzm, to najczęściej według badań Esther Perel były to pary, wśród których każda osoba ma swoją przestrzeń. Tak? Każda ma swój kawałek życia i oni się mogą dzielić tym życiem. Ale to nie jest tak, że dzielą to życie i każdą minutę czy każdy aspekt. Tak? Każda osoba ma swoją prywatność i że gra erotyczna nie zaczyna się na 5 minut przed seksem. To ja bardzo lubię to powiedzenie i je zawsze powtarzam, bo też sprawdza mi się to często w gabinecie. Oczywiście to jest pewnego typu generalizacja, ale bardzo często jest tak, że dla kobiety jaki dzień, taka noc, a dla mężczyzny jaka noc, taki dzień. I tak to się składa. I <laughs> jak gdyby rozwinę to. Bardzo często kobiety mówią o tym, że jeśli partner jest dla nich niemiły, agresywny, nie interesuje się nimi, to nie mają ochoty na seks. Mają ochotę na seks, jak partner jest dla nich czuły, jak wyśle im SMS-a. Pamiętajcie panowie, że kobiety reagują na słowa i te SMS-y działają czasami, tak? Albo na mówienie różnych rzeczy. Jak jest fajnie, coś robimy, to kobiety częściej mają większą ochotę na seks. Natomiast w przypadku panów jest trochę inaczej. Jak jest fajny seks, to na drugi dzień są mili. Jak nie mają seksu, są niemili. Nie mówię, oczywiście uproszczenie to jest, tak? Ale jak gdyby dotyczy to często takich par, gdzie jest trudność z seksualnością. Tak? Że w momencie, kiedy nie ma seksualności, to mężczyźni częściej zaczynają być sfrustrowani, nerwowi. Nawet kobiety czasami mówią, że każą im za to na drugi dzień, że nie było, tak? Że jak gdyby nie było seksu. Stąd tutaj bardzo ważne jest to, że jeżeli chcemy budować też bliskość fizyczną, ale erotyczną, to bardzo ważne pamiętać, że to się buduje przez cały czas, nie 5 minut przed wejściem do łóżka. I też w takich dłużej trwających parach, te pary, które gdzieś tam miały i bliskość fizyczną, i bliskość emocjonalną, to jak gdyby wiedziały o tym, że są różne momenty i realnie patrzyły na związek, że są różne momenty, w których ta bliskość fizyczna jest większa i jest mniejsza, tak? Że są okresy takiego wzlotu i są okresy jak gdyby wyciszenia z różnych powodów, tak? Że trochę z tą namiętnością w związku jest trochę tak jak z ogniskiem, że też warto dbać o to, a nie liczyć, że to samo będzie, tak? Że to troszeczkę dorzucać do tego ognia, dbać o tę sferę. I że seks jest tak naprawdę zabawą, nie jest obowiązkiem, nie jest powinnością. W momencie, kiedy zaczynamy uważać go jako powinność, to cała zabawa słabnie. I taki zdrowy związek, zdrowa bliskość, bardzo mi się tutaj to podoba. To jest też z takiej książki, którą Państwu polecam. To jest akurat z takiej krótkiej książeczki na temat dorosłych dzieci alkoholików. To jest książeczka Lęk przed bliskością W Ojcicy mają Państwo autorkę i rok wydania. I bardzo mi się to podoba, jak gdyby dosyć krótkie, ale podoba mi się jak gdyby ta recepta na zdrowy związek. Ja mogę być sobą, ty możesz być sobą, my możemy być sobą. Mogę się rozwijać, ty możesz się rozwijać i my możemy się rozwijać. Tak? I jak gdyby, że tu jest ta przestrzeń i taka możliwość wspierania się na sobie. A tu jest też na zakończenie kilka takich rzeczy. To jest akurat ze styczniowych charakterów, ale jest to na podstawie chyba Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego taki jak gdyby dekalog związku, o którym można powiedzieć. Bardzo fajne rzeczy, tak? Dotyczące tego, jak też budować relacje i budować bliskość. Jeżeli chcemy budować bliskość partnerską z drugim człowiekiem, to dobrze jest też oddzielić się trochę emocjonalnie od rodziny. To, co ja też obserwuję w przypadku trudności w związkach, to jest to, że tworząc związki, my czasami jesteśmy zależni od naszych matek, rodziców. Tak? Czasami w sytuacji kryzysów, zamiast rozwiązywać kryzys w parze, dzwoni się do mamy albo dzwoni się do taty. Tak? Albo jak zaczyna być trudność, przenoszą się pary do któregoś z rodziców. Albo zdanie rodzica ma istotniejszy wpływ niż zdanie partnerki. Stąd tutaj, jeśli chcemy budować niezależny związek, dobrze o tą niezależność dbać, oczywiście pamiętając, że rodzice to są zawsze rodzicami naszymi, natomiast tak naprawdę nasza rodzina teraz, czy związek, to jest ten, który my budujemy. Budujcie związek na zasadzie wspólnoty, zachowując autonomię. To jest to, o czym mówiła też Perel, tak? Że wspólnota, pamiętajmy, że gramy w jednej drużynie, że mamy być razem, ale też mamy swoją autonomię i niezależność. Bądźcie siebie ciekawi i swoich motywów, poznawania się, tak, rozwijania się. Jeśli druga osoba ma możliwość rozwijania się, to będzie też dla nas ciekawą osobą, tak? Będzie dla siebie ciekawą osobą i nie będzie miała poczucia duszenia się w związku. Stąd jak gdyby możliwość rozwoju, że i ja, i ta druga osoba możemy się rozwijać, daje nam jak gdyby duże zasoby do budowania związku. Dbajcie o życie seksualne, bo to, jeśli dla osób jest ważne, to też buduje bliskość. I to, co jest też istotne, bardzo fajna rzecz, bo gdzieś to też obserwuję, że najczęściej przychodzą pary w sytuacji, kiedy dziecko ma jakieś 6-7 miesięcy. Tak? Bardzo często się pary pojawiają, dlatego że pojawienie się dziecka, pierwszego dziecka zmienia funkcjonowanie pary. Że jeżeli oni dogadywali się przed posiadaniem dziecka, to w sytuacji czasami pojawienia się dziecka, gdzie zmienia się tryb życia, zmieniają się role, trudno im się dogadać. I tu też to jest taki moment często, gdzie warto przedyskutować jeszcze raz, że tak samo nie da się żyć jak przed urodzeniem. Nie będziemy mieć tyle czasu dla siebie, możliwości takich, tak? Kwestie podziału ról i obowiązków.
Nie unikajcie konfliktów. To jest jak gdyby też kolejna ważna rzecz, że to nie kwestia konfliktów, że ważne jest, żeby te konflikty nauczyć się rozwiązywać. Tak? Konflikty nie są wyrazem złego związku, tylko brak umiejętności rozwiązywania. W obliczu przeciwności wspierajcie się, róbcie razem rzeczy, które sprawiają wam radość. To jest też to, o czym mówiłam, że jeżeli coś wspólnie robimy, co sprawia nam przyjemność, radość, też to buduje poczucie bliskości. Gdy pojawiają się trudności, rozmawiajcie, jak im zaradzić i pamiętajcie, że gracie do jednej bramki. To, co ja też w gabinecie mówię, w jednej drużynie, tak, że nie przeciwko sobie, że jak pojawia się konflikt, to czasami jest ping-pong. Nie, my mamy wspólny cel, jeśli mamy nadal. Tak? I zakładajcie, że partner ma dobre intencje. To tyle. Dziękuję bardzo.